Konferencji prasowej po meczu, szlagierowym meczu czwartej Ligi Podkarpackiej Igloopol Dębica i JKS Jarosław. O kilka słów komentarza poprosimy obydwu trenerów. Na początek trener gości.
Gratulacje dla gospodarzy. Ciężko pracowali na to zwycięstwo. No niestety my jesteśmy rozczarowani nie tylko wynikiem, ale tym, jak to dzisiaj ten mecz wyglądał, bo zbyt wiele słabych ogniw i zbyt dużo słabości w tym meczu nie pozwoliło nam wykreować dużo sytuacji i nie potrafiliśmy grać swojej gry. I niestety nie udało się dzisiaj zdobyć punktów, więc teraz już trzeba się tylko skupić na kolejnym spotkaniu.
Dziękuję bardzo, trener gospodarzy.
Trener Bogdan powiedział, że u niego dzisiaj było dużo słabych punktów. U mnie wręcz odwrotnie. Kluczem do wygrania dzisiejszego meczu było to, że tak naprawdę wszyscy zawodnicy zagrali na solidnym poziomie. Od siebie coś na plus dała też ławka rezerwowych i stąd taki wynik. Wiedzieliśmy, że JKS to taki zespół, który bardzo mało bramek traci, więc bardzo się nastawialiśmy dzisiaj na taką mądrą, konsekwentną grę w defensywie i wiedzieliśmy, że mamy na tyle wystarczająco dużo atutów w ofensywie, że jesteśmy w stanie jedną bramkę strzelić. I się udało. Bardzo trudny mecz, bardzo intensywny, ale uważam, że taką właśnie wytrwałością, konsekwencją, determinacją w grze defensywnej, mądrym ustawieniem udało się ten mecz wygrać. Klubowi JKS Jarosław z całego serca życzę awansu. Mam nadzieję, że wraz z Sokołem Kolbuszowa awansują do wyższej ligi, a my się powoli szykujemy już na nowy sezon. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zapraszam jeszcze na jeden mecz na własnym boisku. Do zobaczenia.